Cześć, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku na kanale. Ten będzie nieco inny. Pewnie wiecie już po tytule, o co chodzi. Ale tak, dzisiaj będziemy układać taką oto kosteczkę. To jest kostka Rubika 3x3. Jedna z takich najpopularniejszych kostek. Pewnie tak, większość z Was taką kostkę ma, ale nigdy jej nie ułożyło, więc ja śpieszę z pomocą i spróbuję Wam w tym pomóc. Będziemy korzystać z metody LBL, czyli layer by layer, po angielsku, co znaczy warstwa po warstwie, no nie? Czyli najpierw po prostu będziemy układać pierwszą warstwę, żeby się zgadzała, potem drugą, żeby się zgadzała i w końcu trzecią, co da nam rezultat ułożenia kostki, prawda? Więc tak, na początku może ją rozmieszajmy. Kilka osób prosiło mnie o ten film, chociaż nie wiem, czy będzie jakośkolwiek czytelny. Dajcie znać, czy w ogóle oglądaliście, albo czy w ogóle z niego skorzystaliście, czy według Was dobrze to wytłumaczyłem, czy źle. Po prostu, no nie? Tak, pierwszym krokiem będzie ułożenie na białym centrze, bo tak, teraz takie szkolenie. To są narożniki, to są krawędzie, te i to są centry. Centry to są jedyne klocki, kolory na kostce, które nie zmieniają swojego miejsca, no nie? Czyli po prostu zmienia miejsce wszystko, ale center pozostaje dalej na swoim miejscu. Więc tak, chcemy ułożyć taki krzyż na białym centrze, no nie? Na białym centrze. Czyli żeby tu było białe, tu było białe, tu było białe i tu. <clears throat> Przepraszam. I teraz tak, żeby to zacząć, musimy ułożyć, jakby to głupio nie zabrzmiało, ale na żółtym. Musimy jakby, tu już mamy prawie zaczęte, czyli musi być taka stokrotka. Żółty środek i wokół białe krawędzie. Narożniki na razie nie muszą być. To z tym zajmiemy się potem, no nie? No tak, mamy pierwszą krawędź tutaj. Szukamy na kostce, druga jest tutaj, no nie? Tu mamy żółte, tu mamy tą krawędź, to możemy sobie wstawić. Patrzę, patrzę, patrzę. Tu jest następna, prawda? Też możemy wstawić. Patrzę, gdzie jest ostatnia. Ostatnia jest tutaj. Tu mamy to, to jest ostatnia. I najlepiej, żeby wstawić krawędź zawsze, jeśli mamy takie coś i widzicie, że ona jest jakby tu u góry, no nie? Chcecie, żeby była tu, a jest tu u góry. To najlepiej zrobić tak, tak i tak. I mam ułożone. I dlatego nie układałem tego od razu na białej ścianie, żeby krawędzie zgadzały się z centrami. Czyli teraz, żeby poprawnie wstawić krawędzie na białą ścianę, czyli na biały center, musimy je poprawnie wstawić. Czyli żeby móc obrócić tą krawędź o 180 stopni na białą, musimy znaleźć zielone. Czyli tak, kręcimy połową i tak, mamy zielone. Możemy wstawić o 180 stopni.
Mamy już białe. Trochę. I teraz tak, powiedzmy chcemy wstawić tego pomarańcza. Szukamy pomarańczowego. Jest pomarańczowy. Wstawiamy o 180 stopni, jest następny. Tutaj, no to jest niebieski, szukamy niebieskiego. Jest niebieski. Obracamy. Ostatni czerwony. Szukamy czerwonego, jest i czerwony. I obracamy. I takim sposobem mamy biały krzyż, który nam się zgadza. Zgadzać chodzi o to, że tu mamy białą ścianę i tak krawędź zgadza się z centrem, krawędź zgadza się z centrem, krawędź zgadza się z centrem i krawędź zgadza się z centrem. Do tego dążyliśmy. Teraz będziemy wstawiać narożniki. Pewnie teraz sobie pomyślicie, ten narożnik jest dobrze, no nie? Ale wcale on nie jest dobrze. Tu powinien być narożnik o kolorach pomarańczowym, niebieskim i białym. A jest zielony, pomarańczowy i biały, no nie? Tak, chcemy tu mieć narożnik. Czyli musimy znaleźć narożnik o kolorze, jak już mówię, białym, pomarańczowym i niebieskim. Czyli szukamy go. Znalazłem go, jest tutaj. I żeby ten narożnik wstawić tutaj, musimy go przenieść tutaj. Czyli on jest tutaj, kręcimy górną ścianą. Tak, jeszcze brakuje jedno obrócenie i jest tu. Czyli znalazł się tutaj, no nie? Więc teraz wykonujemy taki ruch, algorytm, sztuczkę, jak to nazwać, ale nieważne jaką orientacją biały jest obrócony, czy patrzy się do góry, czy patrzy się w prawo, czy patrzy się jakby do mnie, tak to nazwę, to po prostu jeśli ten narożnik jest nad miejscem docelowym, czyli tutaj, to po prostu robimy taki ruch. Góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo. Wykonujemy to, to może nawet trwać do 6 razy wykonania i patrzymy, czy nam narożnik nie wskoczył, no nie? Więc teraz tak, chcemy mieć tutaj narożnik ułożony, czyli szukamy ściany o zielonym, pomarańczowym i białym kolorze. Taki narożnik znajduje się tutaj. On to jest ten. Zielony, pomarańczowy, biały. Na miejsce docelowe, czyli nad tutaj. Kolory się zgadzają i znowu to kręcimy, no nie? Góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo. I wskoczył nam, ale inny, więc kręcimy jeszcze raz. Góra, lewo, dół, prawo. I wskoczył, prawda? Teraz chcemy, żeby mieć tutaj, no nie? Szukamy znowu. Najlepiej po prostu pokręcić górną ścianą. Jest. To jest ten zielony, czerwony, zielony, czerwony. No i oczywiście nasz biały. I teraz tak. Góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. To było chyba najdłuższe wykonanie, chcieli aż 6 razy musimy to wykonać. I teraz tak, został nam tylko ten. I właśnie może się przydać taka sytuacja, że na przykład ten jest źle, no nie? Tu by był ten. Tu musimy go wyciągnąć i wstawić ten. Ale jeśli ten był dobrze, to znowu go wstawię.
Proszę nie przejmujcie się tym, jeśli też jest na dole, to powiedzmy, że też jest na miejscu docelowym, no nie? No czyli dalej kręcimy. Góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo, góra, lewo, dół, prawo. <clears throat> Aż mnie gardło boli. Dobra. Czyli skończyliśmy układać pierwszą warstwę, mamy ścianę. Dla mnie kiedyś ułożenie jednej ściany też był sukces. A teraz to, że się zgadza, wszystko jest pięknie kolorowo, pięknie ustawione. To jeszcze bardziej mnie cieszy. Nie wiem jak was. Dla mnie samo ułożenie ściany było satysfakcjonujące za pierwszym razem. Więc teraz tak. Będziemy wstawiać krawędzie tutaj, żeby ułożyć do tego momentu całą drugą warstwę, no nie? Powiedzmy, że chcemy, albo inaczej. Kręcimy górną ścianą, dopóki nie znajdziemy niebieskiego koloru zgadzający się z tym centrem. Kręcimy, kręcimy. Jeśli na przykład byśmy nie znaleźli tutaj niebieskiego, byśmy przekręcili już kostkę miliard razy i nie znaleźlibyśmy akurat tego niebieskiego, to spróbujemy na czerwonym, próbujemy na zielonym, próbujemy na pomarańczowym. Ale akurat na niebieskim się udało i tak. Patrzymy, jaki jest kolor. Jeśli tu jest kolor pomarańczowy. Kolor pomarańczowy jest po lewej stronie, no nie? Po lewej. Więc teraz tak. To będzie inny algorytm, który albo zwolnicie sobie film, albo ja spróbuję dobrze wam przedstawić. Czyli tą krawędź stąd chcemy wstawić tutaj, no nie? Pomarańczowo-niebieskie, pomarańczowo-niebieskie. Czyli ją wstawiamy tak. Cały czas trzymamy białym do dołu, no nie? To jest ważne. Więc teraz tak, szukamy. Teraz powiedzmy na czerwony, bo akurat tutaj widzę. Jest czerwony. Patrzymy też po kolorach. Jest tu czerwony. To powiedzmy, że kręcę. I jest czerwony. Ale odwracamy kostkę tak i widzimy, że tu jest żółty. A żółty jest na górze, czyli się nie zgadza. Z taką krawędzią po prostu ignorujcie ją, jakby to nie było czerwone. No nie, kręcicie dalej, kręcicie dalej, kręcicie dalej i w końcu trafiacie na dobrą krawędź z kolorem niebieskim. No nie? I kolor niebieski jest po lewej stronie, czyli wstawiamy to na lewo. Czyli teraz tak. Jest? Jest. O, i fajnie, bo jest ciekawa sytuacja, która może wam się przydarzyć. Szukacie tego zielonego i pomarańczowego, bo tylko tu nie macie krawędzi, no nie? Szukacie, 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 nie ma takiego, no nie? Nie ma, bo ta krawędź jest tutaj. Żeby ją wyciągnąć, wstawiamy byle jaką krawędź za jej miejsce. Powiedzmy, że tą. Czyli wstawiamy jakby na prawo, no nie? I tu nic nie ma, ale ta krawędź powinna być gdzieś na górze. Kręcimy, kręcimy i jest. I wstawiamy.
Jest. I teraz powiedzcie mi, pewnie nic nie widzicie, co ja robię, ale próbuję wam to po prostu wytłumaczyć słownie. A możecie sobie wejść na jakąś stronę, albo ja wam podam link do tego, jak wyglądają te algorytmy. Czyli będą takie fajne, rozrysowane obrazki, jak je wykonywać, no nie? Ale ja wam to przedstawię tak słownie, żebyście wiedzieli, o co chodzi. I teraz tak, teraz dążymy do tego, żeby ułożyć żółty krzyż na żółtym centrze. I tak, możemy napotkać trzy sytuacje, no nie? Albo, że będzie kropka. Kropka to jest kropka, czyli po prostu robimy ten algorytm, który trzeba. Możemy też trafić na takiego haka, czyli takie coś, do którego zaraz przejdziemy. I możemy też trafić po prostu na prostą linię. Teraz narożniki, czyli te cztery nas w ogóle nie interesują. Interesują nas tylko krawędzie, no nie? Teraz tak, jeśli mamy żółtą kropkę, trzymamy białym do dołu, nieważne, <laughs> jak kropka będzie wasza ustawiona, może być tak. I robimy algorytm, no nie? On wygląda tak. I teraz przeszliśmy do haka. Hak musi być ustawiony tak, żeby przejść do linii, czyli do następnego etapu. Czyli ustawiacie go tak, białym do dołu, żeby krzyż był ustawiony jakby w lewym górnym rogu, tak powiem. I robicie znowu jeszcze ten algorytm. I teraz jest linia. Teraz linię nie możemy trzymać tak i kręcić, tylko musimy ją trzymać poziomo, no nie? I znowu. I w końcu się udało. Czyli mamy żółty krzyż, prawda? Tak właśnie jest. I teraz będziemy się zajmować, żeby te krawędzie zgadzały się z centrami. No nie? Zawsze po zrobieniu krzyża na górnej ścianie, po przekręceniu dużą ilość górnej ściany będą zgadzały się chociaż dwie krawędzie. To pokręcimy. No już mi się zgadzają dwie. Pomarańczowa i niebieska. Musicie trochę pokręcić tą górną ścianą i cały czas patrzeć, czy się jakieś zgadzają. Akurat mi zgadzają się dwie koło siebie. I zgadzające się krawędzie dwie koło siebie to jest lepszy przypadek. Gorszym przypadkiem byłoby wtedy, gdyby zgadzały się naprzeciwko siebie. Czyli na przykład gdyby zgadzała się ta i ta. Byśmy musieli ten algorytm wykonywać aż dwa razy. Ale że zgadzają się koło siebie, będziemy mogli go wykonać tylko raz. Czyli w sumie prościej, jakby na to. I teraz tak, żeby to zrobić, musimy jedną dobrą krawędź trzymać po prawej stronie, a drugą z tyłu. Jedną po prawej, drugą z tyłu, po prawej, z tyłu, po prawej, tutaj. Nie wiem, czy kadr złapał. I robimy takie coś.
I teraz wszystkie krawędzie nam się zgadzają. Nie wiem, czy to widzicie. I teraz zostały nam tylko te narożniki do obrócenia. Reszta kostki jest już zrobiona. Reszta jest za nami. I teraz tak. Możecie też napotkać kilka sytuacji. Najlepszą będzie to, że kostka się od razu ułoży. Może też tak być, co jest trochę rzadkie, bo masz na to jakby 25% szans, bo narożników jest 4, albo mniej, bo ich obrócenie też jest 4, czyli 4 razy 4 razy 4, czyli 4 do potęgi trzeciej. Nie chce mi się liczyć, nie umiem. Ale w każdym razie drugą sytuacją będzie to, że zgadza się jedna krawędź, znaczy narożnik. Zgadzający narożnik charakteryzuje się tym, że ma wszystkie kolory w oku. Czyli jak stawialiśmy te krawędzie na biały, to też tak patrzyliśmy. Czyli ta krawędź ma czerwony, niebieski i żółty. Jest czerwony, niebieski i żółty. Czyli ona jest dobrze. Tu ta dla przykładu nie jest dobrze, bo ma żółty, co się zgadza, ale tu jest zielony, którego tu nie ma, bo to jest niebieski i pomarańczowy. Czyli ta jest źle, bo ma zielony, który tu w ogóle nie ma. Ale ta jest dobrze, ta reszta z tyłu też jest źle. Uwierzcie mi. Więc tak, teraz żeby pójść jakoś dalej, i to jest też algorytm, który możecie wykonać aż do 3 razy, żeby się zgadzał. Ale spróbujmy. No nie, czyli tak. I teraz zobaczmy. Dalej zgadza nam się tylko ta krawędź, musicie to sobie sprawdzić. Ja akurat już mam takie przyzwyczajenie, że już wiem, kiedy się zgadza, kiedy nie. Ale to musicie sobie sami przyzwyczaić. I jeszcze raz. Teraz jak możecie zauważyć, zgadzają nam się wszystkie. Pomarańczowy, niebieski. To, że mówię, że żółty, to jest formalność, bo on jest tu zawsze już. Pomarańczowy, niebieski, zgadza się. Zielony, pomarańczowy, zgadza się. Czerwony, zielony, zgadza się. I czerwony, niebieski, zgadza się. Czyli wszystkie się zgadzają. Teraz jest jedyny etap w kostce, który musimy odwrócić żółtym do dołu. Żółtym do dołu, tak. I teraz wykonujemy ten algorytm z początku. Przy tym ja przy pierwszym swoim układaniu kostki najczęściej się myliłem, przyznam wam się. Teraz chodzi o to, że ustawiacie nieważne jaką krawędzią do dołu i zaczynacie kręcić ten algorytm. Czyli góra, lewo, dół, prawo. Góra, lewo, dół, prawo. Dopóki wam nie wskoczy tutaj krawędź. Dobra. Teraz jak tą macie dobrze obróconą, ustawiacie na następną źle obróconą i znowu kręcicie, dopóki żółty nie będzie odwrócony do dołu, czyli jakby dobrze.
Jest obrócony na następną złą. Sorry, już jest. Kręcicie na następną złą dołem. Jakby nie robicie coś takiego, że obracacie kostki, czyli to jest tu, obracacie tutaj i tu kręcicie, tylko tą złą krawędź nastawiacie tam, gdzie cały czas to robiliście. No nie? I znowu. I ostatni raz przekręcacie i kostka jest ułożona. Dziękuję. Mogliście tego nie zrozumieć, mogliście to zrozumieć, może wam pomogłem, może wam nie pomogłem, ale myślę, że coś ciekawego na kanale, możecie czegoś się do mnie dowiedzieć. Chociaż pewnie już o tym wiedzieliście, pewnie oglądają mnie same osoby, które znam, które o tym wiedzą, że kostka się układać, nie żebym się jakoś chwalił. Więc tak, to jest ułożenie takiej zwykłej sobie kosteczki, no nie? I no cóż, ja dziękuję za oglądanie i cześć.